Lud o niebieskich twarzach, Tuaregowie. Dobierając nazwę do topowego modelu, Volkswagen rozpoczął podróż od saharyjskich wydm po kulturę ludów berberyjskich.
Czy największy SUV marki pozwala na więcej? To zależy, czego się oczekuje. Jeżeli szukasz przestrzeni lub przeprawiasz się przez teren, albo lubisz SUV-y i świeże rozwiązania, to z Touaregiem możesz się polubić.
Najświeższa, trzecia generacja bazuje na tej samej platformie co Audi Q7 i Porsche Cayenne. Szereg możliwości sytuuje ją na wyższym poziomie aut klasy premium.
Właścicielowi auta trudno jest znaleźć zamiennika. Jak sam mówi, otrzymuje to, czego potrzebuje.
Między innymi komfort podróżowania, podnoszenie prześwitu w trudnym terenie, tylną oś skrętną przy manewrowaniu, możliwość ciągnięcia większej przyczepy i łatwość jej ściągania. Dynamikę zapewnia 3-litrowy diesel o mocy 286 koni mechanicznych, co oznacza setkę w okolicy 6 sekund. Właściciel chwali sobie spalanie w trasie w granicach 7,4 litra, w mieście 11, co przy 75-litrowym baku jest do przyjęcia. Klapę maski otworzysz łatwo, podtrzymują ją siłowniki. Główna część silnika jest szczelnie ukryta. Od środkowych wzmocnień po reflektory wszystko jest zabudowane. Pod klapą mata wyciszająca. To odpalamy. Oprócz tej jednostki w gamie znajdziemy również inne silniki. Diesla 3,4 litrowego, 3-litrową benzynę, 3 hybrydy 3.0 do max 462 koni. To naprawdę duży samochód. Duże są też drzwi, które trzeba lubić albo polubić. Na szczęście zakrywają progi i nie ubrudzisz spodni. Z każdej strony grube uszczelki. Wysoki wsiądzie bez problemu, a niższy obniży zawieszenie. Jak na 190 cm wzrostu było przestronnie, także przy pedałach. Z tyłu siedziałem po środku ze względu na foteliki. Nogi tuż przy tunelu układu 4x4. Poza miejscem dopieszczone wnętrze. Z przodu, poza klasycznym jak na Volkswagena przystało stylem, wbudowano ogromny ekran systemu multimedialnego. Połączony z ekranem zestawu wskaźników tworzy jeden panel. A samo wnętrze do Waszej oceny. Dajcie znać w komentarzu.
Dodam coś od siebie, bo być może się przyda. Jeśli nie chcesz bawić się sprzedażą i sprzedać auta za pół ceny, zajrzyj na moją stronę, a przygotuję Twoją sprzedaż. Wróćmy do wnętrza. Większość funkcji tylko poprzez dotyk. Łatwe podczas postoju, podczas jazdy do przyzwyczajenia. Po środku panel stosunkowo podstawowy, pokrętło trybów jazdy i zmian poziomów zawieszenia. Szeroki, ale płytki schowek z USB, uchwyty na napoje oraz schowek z USB i ładowarką indukcyjną. A tak działa przekładnia skrzyni biegów. Z góry obsługa systemu SOS, oświetlenia i dachu panoramicznego. Duże lusterka to dobry znak przy tych gabarytach. Robotę robi widoczność w każdym kierunku. O wisience na przysłowiowym torcie za chwilę. Zmieniamy dzień na noc, gdzie doglądamy się jasności reflektorów i nocnego oświetlenia. Testowałem w pełnych ciemnościach dla najlepszego efektu. Jak widać, światło jest jasne, dociera w każde miejsce. Na szybie wyświetlacz head-up, widoczny tylko z fotela kierowcy. A oświetlenie do waszej interpretacji. Cieszy rozświetlony bagażnik dwiema lampkami LED. Właściciel zamontował tu barierkę ograniczającą przesuwanie się bagaży. Tak też zmieściłem 4 walizki, dwie duże i dwie małe. Ze względu na foteliki nie składałem oparć foteli, jednak można zrobić to na płasko, otrzymując 1800 litrów przestrzeni bagażowej. A oto wisienka. System kamer z widokiem 360 stopni. Przy takim gabarycie to bezcenna pomoc, jak i trochę zabawy.
Do tego system licznych czujników. Czas na prześwit i bezproblemową jazdę po nierównościach, nawet przy 21-calowych felgach. Sprawdziłem układ kierowniczy. Klakson i zachowanie na drodze, pierw w warunkach miejskich. Silnik pracuje cicho, na tyle, że nie powiedziałbyś, że to diesel. Od asfaltu, progów, bruku i dziur, wszędzie komfort. Podczas jazdy na trasie sprawdziłem wyciszenie wnętrza, przyspieszanie i pracę zawieszenia. Podczas postoju jakość wykończenia. Duży, niech będzie wielozadaniowy i nie zawiedzie cię w potrzebie. Rozwiń opis pod filmem w kwestii szczegółów i sprawdź, czy obejrzałeś wszystkie moje testy. Cześć!